Świetna sztuka, proszę Państwa, dwutalarówki. Zachwyca swoją świeżością, naturalnością, połyskliwością pieczęci. Egzemplarz ten akurat z stemplem komisji likwidacyjnej, od rewersu również czyściutki, przepięknie odbite pieczęcie. Dobrze wszystkie tutaj cechy naturalne, czytelne od tej strony. Przeświećmy, żeby wszystko Państwu tutaj pokazać. Proszę Państwa, bardzo, bardzo atrakcyjna dwójeczka. I to taka, która może zainteresować wielu, gdyż pojawiły się pojedyncze egzemplarze pięknych dwójek, ale z innym podpisem. I z innym, zaraz zobaczmy, jaki tu jest, bo nie, też z Jaraczewskiego, przepraszam najmocniej. Natomiast no, piękna dwójka to jest teraz porządne, wysokie kilkadziesiąt tysięcy. Natomiast tu mamy piękną dwójkę, technicznie w stanie 3+, czyli taka, która nie poszybuje zapewne w tak wysokie poziomy cenowe, czyli od razu mamy szansę, że więcej zbiorów może się tutaj spróbować przymierzyć do zakupu tego bardzo atrakcyjnego egzemplarza dwutalarówki. Polecamy zdecydowanie. 3+ stan, Jaraczewski, numeracja pięciocyfrowa ze stemplem. Tu jeszcze tylko podświetlmy krawędzie, gdyż to jest banknot oferowany w ramach sesji stacjonarnej. Natomiast zdajemy sobie sprawę, że gro licytujących jednak osobiście nie pofatyguje się na aukcję, więc żeby mogli tutaj obejrzeć jak najdokładniej ten banknot bez osobistego przyjazdu. Polecamy go.